Wsłuchiwałem w to, co mówił pan Mentzen, który opowiadał, jak to wystarczy tylko nie przeszkadzać, wystarczy nie regulować, tylko wolny rynek. Jak wolny rynek obronić ma Polskę przed pryszczycą?
Bardzo proszę, włączamy zegar.
Nigdy nie mówiłem, że jestem libertarianinem, nigdy nie mówiłem, że nie potrzebujemy państwa.
Minuta.
Oczywiście, że potrzebujemy państwa, ale silnego i poważnego państwa. Państwa, które zajmuje się niewieloma obszarami naszego życia, ale tymi najważniejszymi. Niestety współczesne państwo zajmuje się absolutnie wszystkim. Współczesne państwo chce rejestrować rolnikom wszystkie kury. Państwo chce, żeby ugorowali rolnicy swoje pole. Państwo wymyśla kolejne bzdury, którymi się zajmuje właśnie zamiast zająć się rzeczami najważniejszymi.
Ale do rzeczy, o tej pryszczycy.
No odpowiadam właśnie, tak, to jest jedno z zadań dla państwa, żeby dbać o to, żeby różnego rodzaju choroby się nie rozprzestrzeniały i nasze państwo w tym momencie niestety zawodzi. Rząd Donalda Tuska, który pan poparł, zlekceważył sprawę prysznicy, zara-, pryszczycy, zareagował z kilkumiesięcznym opóźnieniem i to jest przykład źle działającego rządu, źle działającego państwa. Ja bym chciał, żeby państwo działało dobrze, żeby właśnie zajmowało się najważniejszymi obszarami, takie jak zagrożenia chorobowe dla chociażby naszego rolnictwa.